Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mr. Morphy, a dzisiaj będzie przegląd Minecrafta 1.7.4. Tak, ja sobie tutaj wszystko przygotowałem, taki ładny domek tutaj, nie odwracam się, jeszcze nic nie widzieliście, tutaj taki o, taki Dobrze, tu już widzicie pierwsze rzeczy nowe. Tak, i patrzcie, tutaj nowe kwiatki. To jest, jeżeli się nie mylę, już poczekajcie. Bo ja mam tutaj, to jest lilak jakiś, alium, azur, aha, azur to jest chyba ten, orange tulipan, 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 to są róże, to są jakieś krzaki i to jest podwójna trawa, fajna. Tu są takie, nie wiem jak to się nazywa, dziwactwa. O, to jest fajne, orchidea. I tutaj słonecznik, idealny dla Sida. I zobaczcie, kolorowe szkło, kolorowe szkło, kolorowe szkło. I są też płytki szklane. I zobaczcie, to już mogę usunąć. I patrzcie na to. Tutaj normalne, nie? Ale tutaj zamrożone. Ej, nie wiem jak to się nazywa, poczekajcie. Zobaczcie, macie packet eye, czyli tak jakby ubity ten. Tak jakby ubity ice, czyli ten lód. O. No ale to możemy już zniszczyć. I teraz następna zmiana. Zobaczcie. Nowe biomy, tak. Zobaczcie. To jest ten, nowe drzewo, akacja. A to jest takie ciemne drzewo. Napisa się na... O, wiedźmy się respią normalnie teraz? O, ale żal. A masz. Żryj, a masz. Frajerko. Wow. Poczekajcie, ja tutaj sobie zrobię dzień, żeby to tak było. Tutaj jest takie fajne, z tego przychodzi drewienko, to jest takie drewno tutaj, o, takie. A tu jest takie bardzo ciemne. I tutaj już powinniście zauważyć pierwszy nowy biom. Górzysty. Tak. I tutaj śnieg jest zawsze na górach. Tak jak w naszych polskich Tatrach. Prawie przez cały rok śnieg. Tam w tych większych partiach górskich oczywiście. Przelecę się może tutaj. Poczekajcie.
Mogę dać? Nie. O Jezu. To trochę sobie polatamy. Może znajdę. Tu, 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 tu. Albo może wstawię screen na koniec tego odcinka. Chyba tak będzie lepiej, ale nie obiecuję. Dobrze, to był... O, jeszcze tak. Można enchantować, wiecie co? Wędki. Tak, sam się zdziwiłem. Ale zobaczcie, tu mamy dwie książeczki. Lure, czyli tak jakby taka fortuna, że więcej może wypaść, a tutaj szczęście w morzu. Dziwne. I zobaczcie, tu jest też nowy biom, czyli że takie brzuski, to znaczy nie brzuski, tylko świerki bez tego, bez śniegu. Czyli to jest tak jakby taki las brzus... Co ja mam z tymi brzuskami? Dendrofil pierdzielony. Nie wiem, czy słuchać muzykę z Minecrafta, oby nie. Dobrze, to niby tak się pokazuje ten mega patch. O, wioska! Dobrze, to skończymy w wiosce odcinek, zobaczymy, czy mają kowala. O, oczywiście, że nie mają, bo po co? Po co? Po co komu kowal? O, i już tu jest następny nowy biom, czyli te, tak jakby, nie wiem, jak to się nazywa, zaraz zobaczę, ten biom. Rayfoot Forest, czyli tak jakby magiczny las, czy coś ten deseń, nie wiem. Nie łapcie za słowa, bo ja jestem tylko półanglik. Ciekawe, czy jakbym zniszczył to pod spodem, czy to... O, jest, wypadło, jej. Dobrze, to komentujcie, subskrybujcie, dajcie lajka i tak dalej, i tak dalej. Był z wami Mr. Morfi. Pa, pa!